Czy w powietrzu czuć, że wojna wkrótce się skończy?
Витает в воздухе это чувство, что война скоро закончится?
Olgo, odpowiem na to pytanie w ten sposób.
Ольга, вот отвечу на этот вопрос так.
Czułam, że w zasadzie byłam więcej niż pewna, że ta wojna zakończy się przed końcem 2024 roku.
Было ощущение того, что и в принципе я был больше чем уверен, что эта война завершится до конца 2024 года.
Ponieważ miały się wydarzyć pewne wydarzenia, które miały doprowadzić do zakończenia wojny.
Потому что, должны были произойти некие события, которые должны были привести к тому, что война завершится.
Patrząc na to, co dzieje się dzisiaj, musimy zrozumieć następującą rzecz. Albo musimy ugiąć się przed Ameryką, Europą, które nie ukrywają otwarcie, że chcą nas pokonać.
Если смотреть на то, что происходит сегодня, мы должны для себя понять вот что. Либо мы должны прогнуться под Америку, Европу, которые в открытую не скрывают, что они хотят нанести нам поражение.
I zrobić wszystko, czego od nich wymagają, czyli w zasadzie wycofać się po poniesieniu takich strat, nie osiągając żadnych celów, nie robiąc tego, co sobie początkowo wyznaczyliśmy, czyli powiedzmy odepchnąć wroga od naszych bram.
И сделать все, что ими требуется, то есть, по сути своей, отойти назад, после того, как мы понесли такие потери, не добившись никаких целей, не сделав того, что мы изначально ставили себе за цель, то есть, хотя бы отодвинуть противника, врага от наших ворот, скажем, мы должны для себя понять, конечно, в этом случае мы должны считать себя проигравшими в этой войне.
Musimy oczywiście zrozumieć, że w tym przypadku musimy uznać się za przegranych w tej wojnie. I jest jasne, że naczelny dowódca w żadnym wypadku nie zgodzi się na warunki, które dyktuje nam nasz wróg. A chęć pogodzenia się za wszelką cenę i na dowolnych warunkach mogą znaleźć się jedynie u ludzi, którzy nie są patriotami Rosji, którzy nie chcą, aby Rosja nadal istniała jako potężne państwo.
И, понятное дело, верховный главнокомандующий ни при каких условиях не согласится на те условия, которые нам диктует наш враг.
Ci, którzy są prawdziwymi patriotami naszego kraju, ci, którzy naprawdę chcą, aby Rosja pozostała suwerennym państwem, muszą zrozumieć, że mamy tylko jedną drogę.
И желание любыми путями договориться на каких угодно условиях может быть только у людей, которые не являются патриотами России, которые не хотят, чтобы Россия дальше существовала как могучее великое государство.
Albo wygramy i wygramy. I nie ma innych dróg. To wszystko. Musimy iść naprzód, zacisnąć pasa, jeśli to konieczne, zrozumieć, że jesteśmy w stanie wojny.
Те же, кто реально являются патриотами нашей страны, те же, кто реально хочет, чтобы Россия и дальше оставалась суверенным государством, они должны понимать, у нас есть только один путь.
I oczywiście nie możemy łudzić się, że mamy gdzieś przyjaciół. Nie mamy przyjaciół. Aby nie poruszać tego tematu ponownie, nie będę wymieniał nazwisk. Nie mamy przyjaciół ani w Ameryce, ani w Europie.
Либо мы победим, а мы победим.
I uwierzcie mi, naszymi przyjaciółmi jesteśmy my sami.
И нету других путей. Вот и все.
I dopóki nie wygramy, musimy zrozumieć, że z każdym dniem będziemy mieli coraz mniej przyjaciół.
Нам надо идти вперед, затягивать, если надо, наши пояса, понимать, что мы находимся в состоянии войны.
Ale gdy tylko wszyscy zobaczą, że nie przegramy i jesteśmy gotowi iść do końca i wygrywamy, uwierzcie mi, ci, którzy się rozproszyli, jak wiecie, w kreskówkowym Mowglim szakal, który krzyczał i pójdziemy na północ, teraz rozproszyli się ci nasi pseudoprzyjaciele.
И, конечно, не надо обманываться, думая, что у нас где-то есть друзья. У нас нету друзей. Я для того, чтобы сейчас по новой не поднимать эту тему, не буду называть фамилии, имен. У нас нету друзей ни в Америке, ни в Европе.
Uwierzcie mi, wkrótce, w każdym razie ci sami towarzysze będą próbowali się z nami zaprzyjaźnić, wytłumaczą się i przysięgną nam miłość.
И поверьте мне, наши друзья – это мы сами. И до тех пор, пока мы не победим, мы должны понимать, что друзей у нас будет становиться с каждым днем все меньше и меньше.
I tak się stanie. I nie musimy rozpaczać, nie musimy się denerwować, bo Bóg zesłał nam próby, które musimy przejść i osiągnąć zwycięstwo.
А вот как только все увидят, что мы не проиграем, и мы готовы дойти до конца, и мы побеждаем, поверьте мне, те, кто сейчас разбежались, как, знаете, вот в этом мультфильме «Маугли» шакаленок, который кричал: «А мы уйдем на север».
Po spektaklu, którego byliśmy świadkami w Szkocji, gdzie Trump, można by rzec, upokorzył i podeptał Unię Europejską, dosłownie i w przenośni wyłączył lub odciął stary świat, Trump postanowił, że może powinien, kto wie, spróbować zrobić to samo z wiodącymi gospodarkami świata niezachodniego.
Вот сейчас эти вот псевдо наши друзья разбежались. Поверьте мне, в скором времени, при любом раскладе,
To właśnie opuszczając Szkocję, ogłosił swoje 10-dniowe ultimatum wobec Rosji, zapowiedział 25% cła dla Indii, a następnie po prostu oszołomił wszystkich stwierdzeniem, że gospodarki Rosji i Indii są martwe.
Эти же товарищи будут пытаться с нами дружить и объясняться и клясться нам в любви. А это будет. И нам не надо отчаиваться, нам не надо расстраиваться, потому что Бог на нас наслал испытания, которые мы должны пройти и прийти к победе.
Jeśli chodzi o gospodarkę rosyjską, o tym wszystkim rozmawiamy codziennie, można tylko żałować, że Trump okazał się, jak wiadomo, Barakabar ją
Я думаю, что любой истинно верующий человек, он знает, что мы будем воевать ровно столько, сколько надо. Победа за нами.
Спасибо вам огромное.
zabił i rozdarł na strzępy to, co zabił.
Апти Алаудинов, заряжающий на успех, командир спецназа Ахмат, генерал, герой России.
Oczywiście żałuję, że Donald Frederick Trump w jakiś sposób znalazł się w bańce informacyjnej, przegapił przemówienie naszego prezydenta na forum w
Еще раз благодарю.
Президент США Дональд Трамп продолжает удивлять.
Petersburgu. Inne wypowiedzi, jakoś to wszystko go ominęło.
После того спектакля, который мы с вами наблюдали в Шотландии, где Трамп, можно сказать, унизил, растоптал Европейский Союз, в прямом и переносном смысле выключил или вырубил Старый Свет, Трамп решил, что, может быть, надо, чем черт не шутит, попробовать сделать то же самое с ведущими мировыми экономиками незападного мира.
Informacja umknęła, ale wzmianka o Indiach jest tu generalnie anegdotyczna. Anegdotyczna w każdym sensie, bo powiedzmy przywódca republikańskiej partii słoni niesłusznie obraził indyjskiego słonia, czego nie powinno się robić. Oznacza to, że indyjska gospodarka jest najszybciej rozwijającą się gospodarką na świecie.
Именно уже когда он покидал Шотландию, он объявил вот этот свой ультиматум 10-дневной России.
MFW o tym wie, wszystkie agencje ratingowe o tym wiedzą. A mówienie, że indyjska gospodarka jest martwa, nie wiem, jak kierownictwo.
Он заявил о 25% пошлинах для Индии, а потом он всех просто огорошил вот этим своим заявлением о том, что российская и индийская экономики мертвы.
W Indiach panuje teraz tak gwałtowna reakcja, że minister handlu Piyush Goyal już powiedział: Boże, co to jest? Co się stało z Trumpem? Ja też próbuję znaleźć na to odpowiedź.
Ну, что касается российской экономики, мы с вами в ежедневном режиме это все обсуждаем.
Może to forma dyskusji, kontrowersji.
Можно только сожалеть, что Трамп оказался
Często możemy powiedzieć komuś w naszym codziennym
Ее, как известно,
просто.
życiu, że jest zerem, że
убил еще Барак Обама.
Да.
jest nikim.
И растерзал.
Разорвал.